Ten Energy Drink poświęcę nieudanemu żartowi prima aprilisowemu Władimira Putina. Gaz za ruble? Raczej nie. Dzięki, Włodek, poradzimy sobie bez twojego gazu. Zapraszam, szanowni państwo, kolejny Energy Drink. Władimir Putin straszył pod koniec marca całą Europę, że za chwilę zatrzyma dostawy gazu, jeżeli Europejczycy nie zaczną płacić w rublach. Dzisiaj przyjrzymy się temu ciekawemu pomysłowi na Prima Aprilis w ramach Energy Drink. Energy Drink to vlog, który prowadzę już ponad rok i zastanawiam się nad różnymi aspektami polityki energetycznej razem z Państwem. Dyskutujemy sobie o tym na YouTubie, a także w innych mediach społecznościowych i jest to sposób na dyskusję o temacie trudnym, który można w bardzo prosty sposób czasami przedstawić, co robię jako wykładowca Uniwersytetu Warszawskiego i nie tylko, bo mamy studia Zielony M B A na Collegium Civitas, na których różni znamienici wykładowcy próbują robić to samo na większą skalę. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Wracamy do tematu Władimira Putina, prezydent Rosji, któremu nie udaje się inwazja na Ukrainę, który miał w kilka dni zająć Kijów. Tymczasem cofa się z jego okolic i rzekomo ma się skupić na walkach na wschodzie Ukrainy. Przy okazji zaczął straszyć po raz kolejny w historii Europejczyków przerwą dostaw gazu w razie, gdyby ci Europejczycy nie przeszli w płatnościach na rosyjskie ruble. O co chodzi? Płatności za gaz z Rosji są realizowane w walutach określonych w kontraktach gazowych. Przykład to kontrakt jamalski polskiego P G N I G u z Gazpromem, który najprawdopodobniej uwzględnia płatności dolarowe. Władimir Putin zagroził, że jeśli państwa zachodnie wrogie, nieprzyjacielskie, czyli wszystkie państwa Unii Europejskiej, które wprowadziły sankcje za atak Rosji na Ukrainę, nie przejdą w płatnościach na ruble, to przestanie płynąć gaz. Tak się oczywiście nie stało. Nagrywam pierwszego kwietnia w Prima Aprilis. Okazuje się, że ten żart Władimira Putina nie wyszedł, bo nikt się nie dał na niego nabrać i państwa zachodnie odmówiły płatności w rublach. Niemcy, które dzierżą prezydencję w G siedem, powiedziały, że cała grupa G siedem, czyli najbardziej rozwinięte kraje przemysłowe świata, grupa, z której Rosja została wyrzucona, one nie będą płacić w rublach. To samo powiedzieli Polacy, czy też Japończycy. Nikt tymi rublami nie będzie płacił. Tym samym plan Władimira Putina legł w gruzach, bo prawdopodobnie chodziło o to, żeby rozpocząć transakcje w rublach, które wymagałyby kontaktu z Bankiem Rosji, który został wykluczony z systemu SWIFT, który jest objęty sankcjami zachodnimi i nie może współpracować ze światem zachodnim. A zatem próba wyłamania tego banku z izolacji nie powiodła się, ponieważ strachy na lachy i nie tylko Władimira Putina nie przyniosły skutku. Gaz płynie.
Natomiast pojawiają się kolejne pomysły z Kremla. Jest taki pomysł, aby przejść na płatności w rublach, ale już na niższym poziomie. To znaczy kraje odbierające gaz z Rosji, czyli konkretnie firmy takie jak na przykład P G N I G, płaciłyby w walutach ustalonych w kontrakcie i później te środki byłyby transferowane na specjalne subkonto w Gazprombanku, czyli kasjerze Putina w banku, który obsługuje płatności Gazpromu, na przykład też brał udział w finansowaniu projektu Nord Stream dwa, który miejmy nadzieję zardzewieje sobie nad dnem Morza Bałtyckiego. I ten Gazprombank będzie zamieniał dolary czy też euro już na ruble. To znowu jest sprytny pomysł Władimira Putina, który doprowadziłby do tego, że trudniej byłoby ten Gazprombank objąć sankcjami zachodnimi. Polska i coraz większa grupa państw domaga się, aby Gazprombank także został wykluczony z systemu SWIFT. Tak się nie stało do tej pory właśnie przez to, że Gazprombank obsługuje płatności za dostawy gazu i do tej pory państwa zachodnie obawiały się, że taki ruch pozbawiłby je gazu i sobie nie poradzą. Tymczasem mimo to Władimir Putin grozi zakręceniem kurka z gazem, więc musimy być przygotowani na to, że w każdej chwili ten gaz przestanie do nas płynąć. I widać, że kraje europejskie coraz lepiej się do tego przygotowują. Na przykład Niemcy zadeklarowały, że porzucą gaz rosyjski do dwudziestego czwartego roku. Polacy mówią, że zrobią to do końca roku, ale są dużo lepiej przygotowani, bo mają terminal L N G. Ale może się jeszcze okazać, że jakiś gaz popłynie przez Polskę do Niemiec, gdyby Rosjanie faktycznie zakręcili kurek z gazem. Propozycja zamiany gazu na ruble za pośrednictwem Gazprombanku spotkała się już z nieco bardziej życzliwym przyjęciem. Prezydent Władimir Putin zadzwonił w tym celu do kanclerza Niemiec Olafa Scholza, do premiera Włoch Mario Draghiego i to już jest jakiś jego sukces, bo pokazał światu, że jednak ktoś odbiera jego telefony, poza Emmanuelem Macronem, który jak szalony do niego dzwoni co jakiś czas, by sprawdzić zdrowie psychiczne prezydenta Rosji. No ale nie wiadomo, jak zareagują na to państwa. Jeśli pójdą na taki układ, no to trudniej będzie wprowadzić embargo unijne na gaz z Rosji. Niekoniecznie będzie konsensus, ponieważ Austria, Niemcy, Węgry cały czas boją się takiego ruchu. Warto przypomnieć, że gaz w ich przypadku służy w dużej mierze w energetyce, ale nie tylko, na przykład w przemyśle nawozowym, który potrzebuje gazu już nie do spalania, ale do różnych procesów chemicznych i trudno go będzie zastąpić, dlatego potrzebna jest dywersyfikacja jak najszybsza, która nie do końca będzie możliwa z dnia na dzień. Tymczasem nad światem wisi widmo nowego kryzysu głodu, ponieważ wysokie ceny gazu spowodowały ograniczenie produkcji nawozów w wielu krajach europejskich. W te wakacje prawdopodobnie będzie dużo mniej zbiorów. No i zimą, jesienią, zimą dwudziestego drugiego roku głód zacznie zaglądać w oczy najpierw mieszkańcom Afryki, a później tym, którzy nie mają odpowiednich zapasów nawozów, a zatem należy się spodziewać drożyzny na rynku spożywczym, która już teraz jest widoczna, ale to dopiero początek. No i Z tego również względu warto porzucić gaz z Rosji, znaleźć inne źródło, ponieważ nawet jeżeli my nie wprowadzimy embargo, to zawsze może się coś stać z tymi dostawami. Wiemy to z historii i póki co ten egzamin generalnie zdajemy całkiem nieźle. Co prawda nie ma embargo, cały czas warto o nie zabiegać i Polska to robi, ale nie ma też układu gaz za ruble, który miał wyprowadzić Rosję z izolacji pomimo sankcji. Żart primaaprilisowy Władimira Putina na razie się nie udał, ale to nie znaczy, że Kreml ustaje w wysiłkach. Kreml nigdy nie śpi i chce nas zmusić do business as usual, pomimo tego, co dzieje się na Ukrainie. Nie należy na to pozwolić. To wszystko w dzisiejszym Energy Drink. Jakie jest Państwa zdanie na temat dostaw gazu z Rosji? Czy powinniśmy porzucić te dostawy? Moim zdaniem oczywiście tak, ale zapraszam do dyskusji tutaj na YouTubie, a także innych kanałach społecznościowych. To wszystko na dziś. Następny odcinek już za tydzień.